Być może teraz nie czujesz niczego poza ciężarem, który osiadł na twojej piersi, niczym mgła bez końca. Proszę, pozwól sobie uwierzyć, że zasługujesz na coś więcej. Zasługujesz na to, by naprawdę poczuć, że żyjesz. Nie tylko istniejesz z dnia na dzień, lecz naprawdę żyjesz, z głębią, z prawdą, z czuciem. Zasługujesz na to, by odnaleźć siebie na nowo. Nie tę wersję, którą próbowałaś dostosować do cudzych oczekiwań, ale tę prawdziwą, delikatną, silną, czasem pogubioną, ale zawsze pełną prawdy. Twoje życie się nie skończyło, nawet jeśli wszystko wokół szepcze coś innego, nawet jeśli czujesz się, jakbyś dotarła do końca drogi. To nie jest koniec. To tylko przystanek. Może bardzo cichy, może ciemny, ale to właśnie w takich miejscach dusza zaczyna szeptać najgłębszą prawdę o tym, kim jesteś. Z każdym oddechem, który teraz bierzesz, nawet jeśli jest płytki, niepewny, wracasz do siebie. Z każdą chwilą, w której pozwalasz sobie poczuć cokolwiek, choćby odrobinę, tworzysz pomost do przyszłości, której jeszcze nie znasz. Życie ma ci jeszcze tyle do pokazania. Może nie będzie wyglądać tak, jak sobie to kiedyś wyobrażałaś, ale będzie prawdziwe i będzie twoje. Więc jeśli możesz, właśnie teraz, połóż dłoń na sercu, poczuj jego bicie. To jest rytm twojego istnienia. Cichy dowód na to, że jesteś, że trwasz, że jeszcze wszystko może się wydarzyć. Nie musisz być gotowa. Wystarczy, że jesteś.